Dokładnie tak, nie przeczytałeś tytułu źle. To w tym roku, a dokładnie w lipcu, minie dwadzieścia pięć lat od premiery jednej z najbardziej ikonicznych gier rajdowych, w jakie kiedykolwiek dano nam zagrać. Sequel, który tylko i wyłącznie umocnił pozycję Codemasters, jak i samej serii Colin McRae Rally w hali sław jako jedna z najlepszych w historii gier rajdowych. Mimo wielu lat na karku, druga część wciąż uznawana jest przez wielu za tą najlepszą w serii. Tylko dlaczego tak jest? Przekonajmy się, spoglądając z perspektywy czasu, co oferuje Colin McRae Rally dwa zero. Zacznijmy od krótkiej historii. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym ukazała się pierwsza część serii, która dawała dosyć dużo możliwości. Jednak gdyby nie nazwisko rajdowego mistrza, prawdopodobnie nie osiągnęłaby aż tak dużego sukcesu. Nie oszukujmy się, wydane niecały rok później Mobil One Rally Championship, o którym na marginesie zrobiłem już materiał, do którego możecie przejść klikając w kartę w prawym górnym rogu, to o wiele bardziej zaawansowana technologicznie i bogatsza w treść gra, nawet od Colina dwa zero. Jednak nazwisko latającego Szkota bardzo przyczyniło się do sukcesu serii.
Trzydzieści, szczyt i pięć lewy, cztery prawy,
W przypadku drugiej części deweloperzy z Codemasters postanowili podnieść poprzeczkę w zakresie realizmu i grywalności. Skupili się na ulepszeniu modelu jazdy, wprowadzając bardziej zaawansowany system fizyki i dość realistyczny model uszkodzeń. Na efekt końcowy złożyło się wiele czynników, jednak tym najważniejszym była współpraca z profesjonalnymi kierowcami rajdowymi, w tym samym Colinem McRae. Jednym z kluczowych elementów, które wyróżniały Colina, był dość realistyczny, choć arcade'owy model jazdy. Twórcy położyli duży nacisk na odwzorowanie zachowania samochodów na różnych nawierzchniach, takich jak asfalt, szuter czy śnieg. Dzięki temu można było wciągnąć się w rozgrywkę i poczuć, jakbyśmy rzeczywiście siedzieli za kierownicą auta rajdowego, konkurując o mistrzostwo z najlepszymi. Gra wprowadziła już wcześniej wspomniany zaawansowany system uszkodzeń pojazdów, który wpływał na osiągi oraz zachowanie auta w trakcie rajdu. Co kilka odcinków mieliśmy dostęp do strefy serwisowej, w której to musieliśmy zdecydować, które części chcielibyśmy naprawić przed kolejnymi etapami, ale również zdecydować, czy nasz styl jazdy i warunki pogodowe nie wymagają zmian w ustawieniach auta. Oczywiście każda strefa serwisowa była ograniczona czasowo, przez co musieliśmy dokonywać strategicznych wyborów odnośnie napraw oraz zmian ustawień.
Colin McRae Rally dwa zero oferował szeroki wybór samochodów, których było piętnaście. Część z nich do odblokowania, wygrywając rajdy oraz mistrzostwa i nie zaliczam do tego różnych wariacji tego samego auta, a do odblokowania istniało również kilka bonusowych aut, które mogliśmy odblokować poprzez użycie kodu. Jakimi autami mogliśmy wyjechać na trasy rajdowe? Były to między innymi Subaru Impreza W R C, Ford Focus W R C, Mitsubishi Lancer Evolution, Peugeot dwieście pięć, Ford Sierra i tak dalej. Oczywiście, czym byłby tak duży wybór aut, jeżeli nie mielibyśmy gdzie nimi jeździć? Do naszej dyspozycji oddano dziewięćdziesiąt zróżnicowanych tras odzwierciedlających prawdziwe odcinki specjalne z różnych zakątków świata, takich jak Finlandia, Szwecja, Kenia czy też Włochy. Oczywiście lokacji było więcej, jednak nie będę ich wszystkich wymieniał. Dzięki tej różnorodności gra przyciągnęła do siebie wielu nowych fanów, a powracający mogli na nowo wciągnąć się w rajdowe mistrzostwa świata. Gra oferowała różne tryby rozgrywki, w tym tryb zręcznościowy, w którym bezpośrednio rywalizowaliśmy z A I lub innymi graczami, co zwiększało jej atrakcyjność. Chociaż jak wiadomo, to klasyczny tryb rajdowych mistrzostw przyciągnął najwięcej graczy. Sama gra była zaś dostępna na PlayStation, P C i Game Boy Advance, co sprawiło, że Colin dotarł do bardzo szerokiego grona odbiorców na całym świecie. Sukces Colin McRae Rally dwa zero utorował drogę dla kolejnych tytułów serii oraz innych gier rajdowych. Dość wysoki poziom realizmu, różnorodność tras i pojazdów oraz zaawansowany system uszkodzeń stały się standardem, do którego dążyli inni deweloperzy. Chociaż trzeba przyznać, że Mobil One Rally Championship, gdyby było lepiej poprowadzone marketingowo, a kolejna część nie zaliczyła dosyć dużej wtopy, to na pewno byłaby lepiej zapamiętana, a seria Rally Championship możliwe, że przez dłuższy czas konkurowałaby z serią Colin McRae Rally. Podsumowując, Colin McRae Rally dwa zero to tytuł, który zdefiniował pewne standardy dla gier rajdowych na wiele lat i jak do tej pory jest prawdopodobnie najlepiej wspominaną grą rajdową w całej historii tego gatunku. A wy graliście bądź dalej gracie w Colina?